Uroczysta gala konkursu Godni Naśladowania odbyła się 10 września w Olsztyńskiej Filharmonii. Konkurs organizowany jest już od 11 lat przez Radę Organizacji Pozarządowych Województwa Warmińsko-Mazurskiego przy współpracy z samorządem województwa. Co roku patronat nad konkursem obejmuje marszałek województwa. Jest on również fundatorem nagród i statuetek.
Chcemy wyróżniać te organizacje pozarządowe, te stowarzyszenia, które wypełniają często bardzo istotne zadania w naszym regionie. Docierają wszędzie tam, gdzie nie potrafią dotrzeć instytucje, urzędy, pomagają ludziom. Chcemy ich wyróżniać, chcemy ich pokazywać, upubliczniać ich sukcesy i zachęcać do dalszego działania.
Do działania nie trzeba zachęcać organizacji pozarządowych, które w tym roku licznie zgłosiły się do konkursu. Nagrody przyznano w 7 kategoriach. Ideą konkursu jest promowanie najlepszych inicjatyw społecznych w regionie.
Ten konkurs jest niesamowicie cenny, dlatego że pokazuje ogrom pracy społeczeństwa, mieszkańców, porozumienia, budowania koalicji, współpracy. Niesamowicie cenne były dla mnie te wszystkie małe inicjatywy, ale też realizowane przez różne grupy społeczne.
Problemów społecznych do rozwiązania nie brakuje. Dlatego też powstaje coraz więcej organizacji pozarządowych, które wspierają lokalną społeczność i pomagają te problemy rozwiązywać.
Organizacje pozarządowe, szczególnie w naszym mieście Olsztynie, bo do naszego miasta mogę się odnosić, spełniają bardzo ważną rolę. Mamy przeszło 1000 różnych organizacji, które są zarejestrowane. Bardzo dużo, kilkaset, 600 organizacji jest bardzo aktywnych.
Jedną z takich wyjątkowo aktywnych organizacji pożytku publicznego jest Stowarzyszenie Wyjątkowe Serce. Odebrało ono pierwszą nagrodę za swój projekt pod nazwą Światowe Dni Świadomości Autyzmu w kategorii Najlepsza Inicjatywa. Przewodnicząca stowarzyszenia Agnieszka Jabłońska podkreśla, że ten sukces zawdzięcza owocnej współpracy z samorządem.
Od wielu lat współpracujemy już z administracją samorządową szczebla miejskiego i szczebla wojewódzkiego. I pewnie powiem coś, co nie wszystkim się spodoba, ale ta współpraca w mojej ocenie jest naprawdę wyjątkowa, wyjątkowo dobra, polegająca na zrozumieniu, co nie oznacza czasem, że mamy różne spojrzenie na różne rzeczy, ale zawsze istnieje kompromis i za to samorządom jestem wdzięczna.
Obszerną relację z gali Godni Naśladowania wyemitujemy w poniedziałek po wydaniu Flesza Dnia. Zapraszamy.